Siemano, siemano, siemano widzowie. Dzisiaj się widzimy na wielkim powrocie Briana. Jak widzicie, gramy z Bartkiem. Tu jestem normalnie tak w toalecie trochę. Widzowie, sorry, że już jest dziewiąty wave, ale widzowie, proszę zostawcie subka. Nie, jeden sub równa się mniej choroby w gardle, a like równa się jeden minus choroby w gardle też. <clears throat> Sorry, ale na pewno dzisiaj będzie jakiś odcinek z openingu <laughs> na ten kamera Spider. Nie, a nie, nie, mecha. Mecha, bo kamera, a wiem. Może będzie, a wiem, widzowie. Widzowie, ja mam taktykę, myślę, że po prostu będzie crate i na mityka, że na kamera Spider będzie dużo szans, a na mityka mało. Albo mityk może być w sumowaniu. W ogóle patrzcie, kogo tu mam. Kameramena. Kameramena kupiłem kartę za moje pieniądze. I dostałem, zobaczcie. Widzowie. O kurde, oblało się. Dobra, widzowie. Jak będzie pod tym filmem 10 lajków, to pokażę wam, jak wygląda Karol na Discordzie i jaki ma rysunek, bo to już jest kawałek rysunku. Jezus. Nie, widzowie, pokazałem to wam. Dobra, i tak pokażę całe jeszcze. Jeszcze całego nie pokazałem. Dobrze, chociaż. Jak widzicie, to nie był clickbait. W farmie coiny z Bartkiem. Z Karol jeszcze nie wstał, ale dzisiaj zapowiadam, że będzie na kanale Karola coś chyba. Chyba. Kurde, za ciemno jest. Za ciemno jest, widzowie. Musimy to pod... No kurde, ja to dalej trzymam, widzowie. Upgrade'uję Santę. Jo, o kurde! O kurde! Jo, Replikona! Widzowie, wiecie, że Karol mówi na Leprikona Lepricham? Tak, Karol mówi na Replikona. Leprikona! O, wreszcie powiedziałem słowo Leprikona. Widzowie, jak co, to ja jestem w grze. <laughs> O, zmienił mi się awatar w ogóle. Pamiętacie tą kamerkę, to napiszcie RIP dla kamerki. Teraz jest Tivik. Jak wiecie, Ja jestem Tiwikiem, to musi być Tiwik. No a to zgadnijcie, Jezu, co to. Dobra, mam do was zapytanie. Kogo to jest skin? Napiszcie, napiszcie tam, gdzie jestem chory, ok? Jaki to jest skin, kogo? <laughs> Może zgadniecie, jak to. A jak on się nazywa? Zgadnijcie, napiszcie też, gdzie chory jest. I właśnie, jak to będzie najłatwiejsze. Jaka to mapa? <laughs> 3, 3, 2, 1. Dobra, jak chcecie, to może cieplu. Jak ktoś gra w TTD, to napiszcie też w chorym. Już wiecie, będziecie wiedzieć, ale jeszcze nie nagrywam, po prostu tak sobie tutaj. Widzowie, o! O kurde, prawie bym pokazała nazwę. O, w ogóle, o, o, o. Zobaczcie na ten lisak. To jest lisak. O kurde, o kurde! Ty. Prawie tablet zalałem. Tu był zalany. XD. A widzowie, wiecie, że w Minecrafcie da się włączyć tłumacza? Kto ma Minecrafta? A kto ma DC? <laughs> Ja tak właśnie troluję się. Widzowie. Naprawdę się już skończył? O kurde. No to... <laughs> O, co to jest? To... Hej, widzowie. Co już? O mój Boże. Oglądamy? Dobra. Dobra, oglądamy. Nie, nie, nie. Widzowie. O, Backrooms na razie będziemy. No. Upgrade'uję Santy na max. Widzowie, kto zna tę piosenkę, to niech napisze, co to jest. O czym ona jest. Tu, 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 tu. Nie. Mam dużo pieniędzy na zębach 100 tysięcy. Jaka to wie... O kurde. <coughs> Ćma mnie przestraszyła. Ty. O Jezu!
Ja się boję ćmy. Ja się boję owadów, widzowie, sorry. Sorry, bo ja się boję owadów. Boję się owadów. To już trochę 6 minut i dalej. Dzisiaj to zrobimy. Przejdziemy. Przejdziemy pierwszy raz. Żartowałem! Żartowałem, widzowie. Albo żartowałem. Dobra. Żartowałem i tak to przejdziemy, bo <laughs> przeszłem już samymi leprechaunami z Karolem. Widzowie, jak na Karola Kanary jest taktyka, jak to zrobić. O kurde! Jezus, szklankę prawie szklankę zbiłem. XD, no to dobrze. I pewnie napiszcie teraz, jak będzie włączone komentarze, to będzie, to napiszcie. To pewnie napiszecie XD, naprawdę szklankę prawie zbiłeś, pewno tak będzie. Widzowie, to będzie za śmieszne. Nie mów, że ja pokazałem nazwę. Co to jest? Dobra, to tam. Leprechaun to się nazywa i co tam zgadniecie, to zgadniecie. To jest tak łatwe. X. U. Patrzcie. Chcecie... X. Sorry. Dobra. Dobra. Widzowie, auto skipuję. Auto skipa robię. Widzowie, to będzie za śmieszne. Ja widziałam, widzowie, że... What? Co? Widzowie, widziałem, że mam leprikona postawić przy drodze, ale myślałem, że on dostanie stuna. <laughs> Brian Bambiczek. Widzowie, ja nie wiedziałem. Zaraz, zaraz, zaraz się widzimy. Jesteśmy, widzowie, po prostu, nie wiem, no, Jezu, leprikon mi się gdzieś indziej postawił. Autoskipuję, widzowie, stawiam leprikonów. Widzowie, to gdzie? Naprawdę.
Naprawdę. Musiał. Musiał. No musiał wyjść. O kurde, tu nie łapią. Dotąd łapią chyba tak. Już, no kurde. Naprawdę, widzowie, Bartek musiał wyjść. Stawiam milion leprechaunów. Napiszcie, jak będą to komentarze, to napiszcie ten rip, napiszcie tak, prawie rip szkla. <coughs> Kurde. Czekajcie, widzowie. Widzowie, już jestem. Jak to się zmieniło? Ile? Usuwam już Santy. O kurde, to też jest taktyka. Patrzcie, to taktyki potrzebujecie. Leprikona, jak ktoś ma to, to sam łatwo przejdzie tą mapę. Taktyka, widzowie, nie ściągam z Karola. Po prostu nagrywam sobie taktyczkę, ale tym razem na autoskipie. Patrzcie, ja autoskipuję, a patrzcie, jak S. On miał <laughs> 1,5 miliona, już nie ma nic. XD, to za łatwe. Nam z leprechaunami to za łatwe. O kurde. Widzowie. Kurde, mi już tak ręka boli. Albo wiem, widzowie. O! O! O kurde. O kurde, prawie by spadł. <laughs> Ja się tak patrzę, X. <laughs> Patrzcie, to mój telewizorek mówi. Czekajcie. To telewizorek mówi. Ej, zostaw suba. Jak nie, to już nie będę nagrywać.
<laughs> Widzieliście, co telewizorek powiedział? Jak chcecie, to. O, jeszcze zatańczył. <laughs> XD to jest taki taniec. To jest fajny taniec. Pa. To ja oczywiście. Jak chcecie, to możecie zostawić subika, dobijemy do 30. Patrzcie, jak jest. Dobra. Ja auto skipuję. O kurczaczki. A już nic, już nic. Już nic, kurczaczki. No kurde. Znacie ten level? A dobra, już nic. Patrzcie, jak jest. Ze spawnu nawet nie wychodzą. Trochę wychodzą ze spawnu. Ale i tak rozwalimy bossa. Chyba. Bo ja nie wiem. <laughs> Chyba, bo ja nie wiem. Nie mam coin boosta! Ja. Zapomniałem coin boosta. Dobra, co tam zrobię opening na siódemkę? Wiecie dlaczego? Bo na 7 tysięcy monet, pamiętać, to wydropiłem UTC. <laughs> Takie. I ostatnie 1000, widzowie, UTC wpadł. UTC taki. UTC, ale teraz go nie ma, bo UTC teraz jest słaby. Nim można przejść to z Sawem i Toksikiem. O kurde! Teraz to już się przypał. O mój Boże! Zobaczcie, ile leci tych toiletów. Dobra, chyba rozwalimy. Albo przegramy. Dobra, widzowie, teraz przegrywamy. Nie! Nie! Co? Ale S! Widzowie, nie spodziewałem się. Nie spodziewałem się. Było nie skipować. Bo to S teraz. W tym czasie jem chipsy. A.
Jak wy też coś jecie, to czekajcie, zapauzuję. Jestem, widzowie. Ja w tym czasie jem chipsy. Widzowie, jak coś jecie, śniadanie, to życzę wam smacznego. Jak jecie ten... Patrzcie, jak w taktykę 20 minut, 21 minut przejść. Czy tam 25 minut. Widzowie, wstawiajcie leprikonów i jeden, widzowie, jeden announcer i 14 leprikonów. Już ten dziadyga został do rozwalenia. <laughs> Dziadyga XD. Ja oglądam Backrooms. Zobaczcie. On ma już 8 milionów. Nie narzekam. Nie narzekam z nagrywania. Wypatrzcie to lepiej. Patrzcie, jaka jest taktyka. S chyba nie rozwalimy go. A, no spokojnie rozwalimy, bo leprikony to... Yeah. Jest. I właśnie tak. Kolejne 1600. O kurde. To więc, widzowie, widzimy się jutro albo dzisiaj, to więc bye bye.